Cześć, siemanko wszystkim. Nadszedł ten czas, że w końcu walczymy o mistrzostwo drugiej ligi. Jest ze mną Jcob oczywiście.
No cześć, siemano wszystkim.
Mamy 5 zwycięstw, 1 remis i kim my gramy teraz w końcu? Jakubie?
Portugalią. Gotowy jesteś?
Portugalią. Tak jest. Także Nani na lewym skrzydle, Ronaldo na szpicy, Quaresma, później Thiago, Carvalho, Moutinho, Contrao, Alves, Carvalho, Eliseu i Patricio na bramce. I oby to był przepis na, kurde, kolejne 3 punkty.
Dokładnie. A w ogóle mamy trzech skillerów z przodu.
Do siebie.
Jakim cudem gramy z Brazylią, jeżeli jesteśmy Portugalią, która ma 4,5 gwiazdki?
No patrz, przecież przed nim byłem.
Nie! No mamy tą obronę fatalną właśnie.
Jak?
Dlatego mówię, że czemu my gramy przeciwko Brazylii, jak my wiesz.
No, ale stary, ja byłem przed nim, patrz. Ja go trzymałem normalnie. I on sobie... Ach, kurde, jakie to sensowne.
Hulk. No to jest Hulk. 1-0, przegrywam. No niedobrze, niedobrze, Dawid.
Kurde, nie jest...
David.
<laughs> Dawid.
Dawidzie.
<laughs>
No nic, trzeba uruchomić Ronaldo, bo będziemy tutaj dużo tracili bramek, więc też dużo trzeba strzelać.
Tak jest.
Co się cieszysz, Pepe?
Jak? Główka.
To...
Ach, kurde.
Ajaj, kurczę, a chciałem to jakoś ładnie wpakować.
Tak.
Bierz to, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to.
Łap to. No co za kurde, ci bramkarze są ta...
Nie.
Ale zauważ, że oni zawsze biegną w kierunku piłki. Zamiast sobie pójść do linii i ją złapać, to on biegnie zawsze w kierunku piłki.
No.
Dobra.
No dziwnie się gra, bo my obrony nie mamy <laughs> praktycznie. Oprócz boków to środek jest fatalny.
No.
Alves, który ma chyba 13 tempa.
No i gdzie ty latasz?
<gasps> Nie! Jest!
Jest! Oh my god, stary.
Wow!
Mamy farta niesamowitego, nie? W tym meczu.
No, jeżeli tutaj nie zremisujemy przynajmniej, to będzie przypał straszny. No!
Karny! No!
No nie!
Patrz, gdyby się przewrócił, to byłby karny.
No.
Na Carvalho tam rzuć, stary, bo to jest...
To ja byłem? Przecież ja przerzuciłem piłkę.
Ty byłeś, mówię.
Ja
<laughs> Lol.
Stary, ja przerzuciłem piłkę i byłem przekonany, że patrz, ile mamy strzałów.
<laughs> Ja
No nie wierzę w to.
Nice. Nice. No, jak?
Nie! Jest!
Jest!
Nie!
No co?
Jak to obronił?
Jak on to obronił?
Co?
Serio, kurde, to jest niesamowite. Patrz na gościa.
Co on? Nie, no to było ładne, naprawdę. Ale te dwa strzały, stary, no nie wierzę w to po prostu.
No, to kurde świetne.
Ten Keita co porobił tam. Jaka brama.
Oh my god, ale to jest kurde niesamowite, stary, to nie tak w ogóle miało być. Miał się zatrzymać, ten miał tak fajnie obiec, ja miałem go wypuścić. A. Nie.
Aj.
Jest. Dobra, to już musiało wejść. Dawaj, stary, ultraofensywny i lecimy na remis chociaż, bo to jest masakra. Musiałem...
Trzeba dryblować przed nimi, ale nie takimi stary zwodami, tylko dryblingiem. Zmiana kierunków. Bo oni naprawdę wtedy się... To jest jedyna, teraz tak zrobiłem i podziałało. No, dośrodkowanie.
Nie! Nie!
Jak?
<laughs> Nie!
Ale to jest chore, Jezu. No. Dawaj jeszcze może jedna pójdzie, ale już koniec. No patrz, stary, jakie drzewo, ty.
Jeszcze...
Ten koleś jest, nie wiem kto to był, ale jest tak dynamiczny i niesamowicie, że to jest masakra, no. Stary, dwie poprzeczki.
Ale ta...
Ja, to znaczy poprzeczka i słupek, później jeszcze ta parada, co z linii wybił. To jest niesamowite, no.
Za późno strzeliliśmy, 85 to było za mało czasu.
No nic. No, dokładnie. No nic, przegrywamy po, nie wiem, chyba 10 czy nawet 12 meczach bez porażki. I oby w następnym meczu udało się wygrać, żeby już tak zapewnić sobie awans do Ligi Pierwszej.
Dokładnie, pozostały 3 mecze, no zobaczymy, co będzie dalej. Ale czekaj, bo jeszcze jeden gramy, nie?
Także mecz drugi. Gramy tym razem Bayernem, formacja 4-3-3, Ribery, Lewandowski, Robben, to jest ofensywa.
Trzeba mocno uderzyć teraz.
No teraz trzeba tak z buta wjeżdżać.
I w ataku, i w obronie.
Dokładnie. Thiago, Schweinsteiger, Götze to jest środek pomocy, Bernat, Benatia, Boateng i Lahm, defensywa i Neuer na bramce. Oby ten Neuer bronił, kurde. Real.
<laughs>
Dziwne.
Dziwne.
Nice. Brawo. I sam. Jak stary porobieni. Jak porobieni.
Perererem, perererem.
Nice stary. Świetny rajd.
Woo! 1-0.
1-0 już w czwartej minucie.
Robert Lewandowski. O!
Ah!
Ajajaj, prawie.
Kurde, ale klepka.
O, o.
O. <laughs>
Wytłumacz mi tego Hernandeza najpierw.
Nie wierzę, nie. Ej, panie, to kurde, to nie wrestling. Nice, brawo.
Damn it. Damn it, Thiago. <laughs> No i pięknie.
Póki co sam grasz, stary.
Co Thiago tu ich porobił? To teraz ty, dawaj. Thiago, Thiago tam... A, <laughs> chciał go opluć.
I to tak solidnie, taki chłopie smarkiem prosto w oko.
<laughs>
No jak to?
A, szkoda, że nie przyjąłeś sobie.
No właśnie, kurde, chciałem tak ładną bramkę strzelić. Lewy?
Jo.
O, kurde, ale świetna wrzutka.
O.
I to musi być bramka. <laughs> Co porobił, nie? <laughs> Dobry rage quit.
<laughs>
Nice. Także co, dawaj jeszcze jeden do mistrzostwa?
No dobra, dawaj, dawaj, no bo to trochę mało było.
Wygraliśmy przez Rage Quit, teraz gramy po raz drugi Bayernem, bo naprawdę gra się nimi świetnie, wykończenie i wszystko, defensywa gra no cudownie, więc gramy Bayernem i liczymy, że w tym odcinku już będzie mistrzostwo Ligi Drugiej.
No, musi być, musi być. Kogo mamy? Co? Bayern na Bayern?
Bayern versus Bayern. No.
Czyli tutaj wszystko będzie chodziło o umiejętności, tak?
Wszystko rozstrzygnie się w Monachium. <laughs>
Dokładnie. B. Aj, szkoda, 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 ale dobrze.
Nie! Kurde, a chciałem ładną bramkę strzelić.
Trzeba się skupić porządnie. O, fuck, fuck, zrobił mnie, zrobił mnie, zrobił mnie.
Shit.
Jest.
Jest, brawo.
Jest, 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 świetnie. No. No, czemu nie strzelał?
O kurde.
Dałem, jak przyjął piłkę, dałem od razu, żeby strzelił. Jest, jest. Nie.
No nie!
Co?
Co?
No nie wierzę w to po prostu. Nie. Środek.
Kurde.
Kurde. Uderzył w bok, tak?
No. W prawą stronę uderzył. Po bocznej siatce, więc nie wiem, czy nawet jakbym się rzucił dobrze, to czy bym to wyciągnął. No, jest tu lewy. Lewy, idź!
Nie!
Nie, kurde, jaka to petarda poszła.
Nie.
Kurde, gdyby taki strzał po torbie dostał, to już by musieli mu jądra amputować.
<laughs>
FIFA tak bardzo nierealistyczna.
A po meczu informacja, notka. Nie możesz więcej używać Neuera.
<laughs> Stary, czaisz, że mi wywaliło neta?
Nie.
Czyli to by było na tyle. No kurde, niestety podczas meczu, w którym mieliśmy zadecydować o tym, czy zdobędziemy mistrzostwo Ligi Drugiej, wywaliło mi prąd. Po prostu. Wywaliło mi prąd i przegraliśmy mecz drugi już w Lidze Drugiej, czyli w następnym odcinku prawdopodobnie u Jcoba okaże się, kto zdobędzie, czy zdobędziemy mistrzostwo Ligi Drugiej, bo został ostatni mecz, czyli ten ostatni mecz musimy wygrać, żeby wygrać. Ja już się będę z wami żegnał, więc dzięki za uwagę, trzymajcie się i elo!